Dzień dobry, dzisiaj chciałbym przedstawić, jak zrobić takie oto hamburger menu w programie, który zyskuje coraz więcej popularności, czyli Adobe XD. No, na początku zaczniemy od menu rozwijalnego zwanego hamburger menu. Aby je wykonać, należy użyć tego oto narzędzia tutaj Rectangle, czyli jakieś tam te, wiadomo, o co chodzi. Robimy taki prostokąt, który będzie menu 1. Żeby go wypełnić na czarno, trzeba wejść w fill, tu, w prawym dolnym rogu i czarny kolorek, ślicznie, tak ma być. Możemy teraz zrobić to na dwa sposoby. Rysować kolejny i trzeci kolejny, albo posłużyć się bardzo fajnym narzędziem tutaj zaznaczania, nacisnąć, kliknąć na to pole, nacisnąć Alt, pojawi się wszystko i kopiuję. Pamiętajmy, 20, on i tak nam powie jeszcze i ciach, jeszcze raz ciach i trzeci raz, jest kolorek różowy, znaczy, że jest idealnie. Puszczamy i mamy takie oto zgrabniutkie, seksowniutkie menu hamburger. Dziękuję serdecznie za relację i pomoc w rozpoczęciu nowej sagi Adobe XD tutoriali.